Siema siema, pamiętacie mnie jeszcze? Pewnie nie, bo teraz nawet te jebane gimbusy mnie nie używają. W tle niech leci sobie muzyka, a my zacznijmy kolejny odcinek z serii Minecraft. Gówno. A więc tak, pamiętacie tamte czasy, gdy Iwona była praktycznie codziennością na YouTube? Jeśli nie, to strzelcie sobie po ryju, wyłączcie ten filmik i nie oglądajcie go dalej, bo i tak go nie ogarniecie. Jakieś cztery lata temu na YouTube skończyła się era pisania poradników do różnych programów w notatniku, a zaczęła się era Iwony. Wszyscy byli nią zachwyceni, bo nie trzeba było już pisać kurewskiego tekstu w notatniku podczas nagrywania. Wystarczyło napisać wszystko w Iwonie, zapisać syntezę i można było już fapać z radości, że mamy zajebistą syntezę. Na YouTube ukazywały się naprawdę ciekawe produkcje z tym syntezatorem, do czasu aż dorwały się do niego ówczesne gimbusy, w tym także ja, bo cztery lata temu byłem gimbusem. Z tym, że ja nie robiłem filmików z Iwoną. No może jeden albo dwa zrobiłem, ale nie pamiętam, czy ujrzały one światło dzienne. Jednak gimbusy zaczęły przerabiać dobre filmy innych użytkowników w swoje gówno warte, oblane ciepłym moczem, nadające się tylko do śmietnika przeróbki. Owszem, było kilka fajnych i śmiesznych przeróbek, jak na przykład Gothic Prawdziwa Historia, czy Władca Pierścieni Idziemy Ekspić. Ale YouTube był jednak zalewany gównem, w którym znajdował się głos z Iwony. Po roku ludzie mieli już tak ciężko wyjebane na filmy, w których jawiła się Iwona, że mieli oni ochotę wydłubać sobie oczy tępym nożem, a uszy zalać betonem i zamknąć się w izolatce, z dala od świata i YouTube. Jednak wśród tych desperatów byli ludzie, którzy nie popełnili samobójstwa i przetrzymali erę Iwony. Możecie sobie pogratulować. Po półtora roku od początku ery Iwony, ludzie zaczęli kupować mikrofony. Jednak większość z nich, w tym także ja, kupowała mikrofony za dziesięć złotych z Carrefoura, bądź innego sklepu, przez co jakość nagrań była tak zajebiście chujowa, że lepiej było nagrać swój głos na dyktafon w telefonie i potem przerzucić na komputer, i podłożyć pod film. Byli użytkownicy, którzy i tak robili, jednak słuch o nich zaginął i nikt nie wie, co się z nimi stało, gdzie są, ani czym się aktualnie zajmują.
Jednak chuja warte mikrofony z Carrefoura nie wyparły Iwony z YouTube. Do czasu, aż ludzie zaczęli edytować swoje nagrania w różnych programach do edycji dźwięku, takich jak Audacity czy Goldwave. Jednakże jakość tych nagrań w dalszym ciągu nie powalała, to Iwona nadal się utrzymywała. W końcu po dwóch latach od początku ery Iwony, powoli zaczęła się kończyć. Coraz więcej ludzi kupowała coraz to lepsze mikrofony w niewielkich cenach, w tym także i ja. Mój obecny mikrofon kosztował mnie niecałe czterdzieści złotych, a sami słyszeliście jego jakość nagrania i to jak dobrze zbiera dźwięk, a to za jedyne cztery dychy. Niech ktoś mi powie, że to się nie opłacało, to niech strzeli sobie po ryju i wróci do nagrywania filmów z tekstem w notatniku. Był to rok dwa tysiące jedenasty. Iwona była coraz rzadziej spotykana w filmach. Coraz częściej można było spotkać filmy z własnym dubbingiem. Coraz więcej użytkowników użyczała swojego głosu w swoich produkcjach, tacy jak Muras czy Rider kropka p l. Ich produkcje pokazały i nadal pokazują, że używanie jakiegokolwiek syntezatora nie ma sensu, ponieważ możesz tak zedytować swój głos w darmowym programie, że stanie się nie do poznania, więc nie pierdolcie mi, że Iwona nadal się ukazuje w filmach, bo jest lepsza od twojego głosu. Powiedz jakiemuś profesjonalnemu lektorowi, że Iwona jest lepsza od jego głosu, to stawiam dychę, że zapierdoli cię na miejscu, a twoje zwłoki zakopie w lesie. No i tak w roku dwa tysiące dwunastym już praktycznie na YouTube nie było Iwony. Została odesłana do lamusa, czyli odeszła na emeryturę. Innymi słowy, ludzie po prostu wypierdolili ją z komputerów i zainwestowali w mikrofony, co jak widać i słychać opłaciło się. Może nie do końca, bo nadal są idioci, którzy nie potrafią korzystać z mikrofonu. Jak widać, życie za chuj nie chce być proste, cóż, taka jego natura. Mam nadzieję, że gadanie Iwony o dziejach Iwony na YouTube było w miarę ciekawe. Jeżeli chcesz zhejcić ten film, to śmiało, tylko wcześniej strzel sobie po ryju. Nara.